Oświetlenie drogowe. Łańcuchy świateł złożone z szeregu lamp. Lamp, które zapewniają dobrą widoczność nocą. Lamp, które zwiększają bezpieczeństwo na drodze. Tym, którzy podejmują decyzję, kontrahentom, chodzi jeszcze o coś więcej w oświetleniu drogowym. Chodzi o strumień świetlny, o niezawodność, a ponad wszystko o koszty. Koszty eksploatacji i konserwacji. O tym wszystkim decyduje wykonanie lampy. Philips Lighting jest firmą z doświadczeniem w dziedzinie oświetlenia drogowego. Ulepszenia i techniczne innowacje naszych produktów bazują na oczekiwaniach klientów i podążają za wymogami rynku. Bazując na oczekiwaniach klientów, Philips stworzył właśnie nową rodzinę lamp, pozwalających na redukcję kosztów utrzymania. Nowe lampy SON z technologią P I A. Gdy liczy się niezawodność każdej pojedynczej lampy. Nasza filozofia opiera się na jednym istotnym wymogu naszych klientów. Niezawodne lampy bez wczesnych awarii, o stabilnej charakterystyce i długim czasie życia. Idealną sytuacją z punktu widzenia kosztów eksploatacji byłoby, gdyby wszystkie lampy działały do pewnego momentu X, bez wczesnych awarii, a potem przestały działać wszystkie w tym samym czasie. Tworząc nową rodzinę lamp SON, skoncentrowaliśmy się więc na niezawodności każdej pojedynczej lampy, aby zredukować do minimum koszty związane z eksploatacją. Aby to osiągnąć, udoskonaliliśmy konstrukcję lampy i proces produkcji. Nowa rodzina lamp SON ma mocniejszą i prostszą konstrukcję ze zintegrowaną z jarznikiem anteną P I A, Philips Integrated Antenna. Efektem jest nowa rodzina lamp SON, w której niezawodna jest każda pojedyncza lampa, niezawodna w każdych warunkach. Kiedy Philips planował wprowadzenie nowej konstrukcji lampy SON, zostaliśmy poproszeni o znalezienie miejsca, gdzie można byłoby ją przetestować.
When Philips were going to introduce their new construction SON lamps, we were all asked to find trial site. Um, this particular area is probably one of the most hostile environments within England and South Wales.
Warunki na tym obszarze są prawdopodobnie jednymi z najbardziej nieprzyjaznych w środowisku w obrębie Anglii i Południowej Walii.
Um, so if we're gonna trial the lamps, then this is the place to do it.
Jeśli zatem chcemy testować lampy, jest to najlepsze miejsce, by to zrobić.
It's one of the highest points in the valleys, and we have problems with the road lighting due to premature failures of the lamps.
Jest to jedno z najwyżej położonych miejsc w tych dolinach i mamy problemy z oświetleniem drogowym w związku z wczesnymi awariami lamp. To bardzo ważne, aby lampy zachowywały określoną żywotność i właściwie funkcjonowały w sieci, którą musimy utrzymać.
Very important that, that we get a extended lamp life with the actual implications in the nature of the network and the roads we maintain.
Nasz kontrahent miał wiele problemów z utrzymaniem systemu oświetlenia.
Contractor had problems with his maintenance.
Kosztowało go to wiele pieniędzy, w związku z czym szukał czegoś nowego.
Um, it was costing him a lot of money, so he was looking for a new lamp.
Dlatego właśnie tutaj zdecydowaliśmy się przetestować lampy o nowej konstrukcji.
So here we've trialed the, the new construction lamp.
First of all, we tried uh, twin arc lamps, uh, which seemed to cure a problem, but only for a limited period of time.
Na początku testowaliśmy lampy z podwójnym jarznikiem, tak zwany twin arc, które zdawało się rozwiązywały problem, niestety na krótko. Teraz testujemy więc nowe lampy SON.
Uh, we now try trialing a new construction SON lamp.
Wydaje nam się, że w przypadku Philipsa liczy się niezawodność każdej pojedynczej lampy, a nie za wszelką cenę czas, kiedy lampy świecą.
At Philips, we think it's the reliability of every lamp that counts, not, not necessarily the length of time the lamp burns.
The main reason was to reduce the number of premature failures and get a more extra life out of the lamp to reduce uh, road closures, traffic management costs.
Głównym celem było zmniejszenie liczby wczesnych awarii oraz oszczędność czasu i pieniędzy związanych z zamykaniem dróg i kierowaniem ruchem. Im dłużej lampy świecą, tym mniejsze są koszty utrzymania i mniej jest problemów związanych z zamykaniem dróg, objazdami i kierowaniem ruchem.
The longer life we can get, the less maintenance costs and less inconvenience to the road user by keeping lane closures on and traffic management. So far, so good, really.
Jak dotąd, pomimo tak niesprzyjającego środowiska, testy wypadają nader dobrze.
Uh, it seems to be working in this environment.
Obserwujemy znaczny spadek liczby awarii.
It's a significant decrease in failures.
Myślę, że jest to droga, którą powinniśmy podążać, droga z nową lampą SON.
I think it is the way to go with the new construction lamp.
Będziemy próbowali jeszcze innych rzeczy, ale lampa zdaje się posiadać największy wpływ na redukcję kosztów utrzymania systemu oświetlenia drogowego.
Uh, we, we're trialing other things, but uh, say the lamps uh, is got to be the main source to, to reduce maintenance costs.
W konstrukcji lampy dwa czynniki są krytyczne. Po pierwsze, im prościej, tym lepiej. To zredukuje ilość wczesnych awarii. Po drugie, lampa powinna działać w każdych warunkach. Mniej komponentów czyni konstrukcję lampy mniej wrażliwą. Dla mieszkańców Hanoweru w Niemczech, prócz niezawodności lamp, ważne są również ochrona środowiska i oszczędność energii. Dlatego właśnie wybrali oni rodzinę bezrtęciowych lamp SON Philipsa.
Energiebewusst meinen wir einmal, dass sie wenig Energie benötigen, um Licht auf die Straße zu bringen, und zweitens auch umweltbewusst, quecksilberfrei, so dass sie noch umweltbewusster sind.
Mówiąc o lampach energooszczędnych, mamy na myśli nie tylko lampy, które zużywają mało energii, ale również lampy, które są przyjazne środowisku naturalnemu. Brak rtęci to cecha, która czyni lampy najbardziej przyjaznymi środowisku.
Wir machen dort gerade einen Test, um zu sehen, ob sie genauso gut sind in der Lebensdauer.
Obecnie testujemy właśnie lampy bezrtęciowe pod kątem żywotności i innych parametrów.
Es ist sehr wichtig, dass die Lampen wenig Frühausfälle haben und dann später zu einem späteren Zeitpunkt ganz langsam ausfallen.
To bardzo ważne, że mało jest wczesnych awarii lamp i że pojawiają się one dopiero przy końcu życia lamp. Dzięki niezawodności każdej pojedynczej lampy możemy zatem opóźnić wymianę grupy lamp w systemie oświetlenia, oszczędzając tym samym znaczną ilość środków.
Dadurch kann man den Gruppenaustausch, der für die Straßenbeleuchtung sehr wichtig ist, sehr weit nach hinten schieben und hat wenig Kosten durch den Einzelaustausch, durch die einzelnen ausgefallenen Lampen zwischendurch.
Jak dotąd nie zanotowaliśmy ani jednej wczesnej awarii w naszych instalacjach.
Also bei dieser Anlage haben wir bis jetzt noch keine Ausfälle gehabt. Auf jeden Fall, wenn es möglich ist, dass man ohne Quecksilber arbeiten kann und man hat den gleichen, den gleichen positiven Aspekt, den man jetzt schon mit der Natrium-Hochdrucklampe hat, dann werden wir sukzessive, also bei jedem Lampenaustausch, immer mehr von diesen Lampen einsetzen.
Chcę powiedzieć, że jeżeli charakterystyka pracy sodowych lamp bezrtęciowych będzie taka sama jak wysokoprężnych lamp sodowych, to przy grupowej wymianie lamp w każdym przypadku zdecydujemy się na zainstalowanie lamp bez rtęci. Unikalna technologia Philipsa ze zintegrowaną anteną, nowym pochłaniaczem gazów i wzmocnioną konstrukcją pozwala na zredukowanie czasu ponownego zapłonu z kilku minut do około trzydziestu sekund. W ciągu dwóch lat nowe lampy SON miały poniżej dwóch procent wczesnych awarii. Ponadto rodzina standardowych lamp SON jest całkowicie wolna od rtęci. Podczas całego procesu produkcji kontrola jakości każdej lampy przebiega automatycznie, gwarantując niezawodność.
Nowa rodzina lamp SON była testowana w różnych warunkach, w miejscach, gdzie prócz niezawodności ważne było również zachowanie stałego poziomu strumienia świetlnego. Wyniki były rewelacyjne.
Wij importeren exotische kamerplanten op de Europese markt.
Zajmujemy się importem roślin egzotycznych na rynek europejski.
Dan komen ze hier eigenlijk al station, worden ze dus klaargemaakt uh, voor de markt.
Tutaj, w tych szklarniach, przygotowujemy je do wejścia na rynek, na którym niełatwo będzie im się zaaklimatyzować.
Uh, en daarom moeten ze acclimatiseren. Nou, daardoor hebben we onder andere klimaat en deze lichtintensiteit nodig om een hele goede kwaliteit uh, te kunnen kweken.
Dlatego też mamy tutaj specjalne warunki klimatyczne oraz moc światła potrzebną do uzyskania najwyższej jakości roślin.
Wij hebben hier zo hoogdruk natriumlampen, dat heet dus de S O N T plus, uh, wat uh, betrekking heeft uh, voor de groei uh, van het product, niet meer in lengte, maar in volume, dus in breedte.
Stosujemy wysokoprężne lampy sodowe typu SON T plus. Lampy SON T plus korzystnie wpływają na wzrost roślin. Zamiast na długości zyskują one na rozłożystości. Dlatego wybraliśmy te lampy.
Daarom hebben wij voor deze lamp gekozen. Wij hebben hier natuurlijk de vocht nodig, een zeventig procent luchtvochtigheid, om natuurlijk goede klimaat te krijgen, om natuurlijk zeg maar de klimaat in Costa Rica zeg maar na te bootsen.
Mamy tutaj wilgotność powietrza na poziomie siedemdziesiąt procent, aby stworzyć warunki imitujące klimat Kostaryki, skąd pochodzą rośliny.
En die luchtvochtigheid en de lampen, dat gaat uitstekend.
Pomimo tak dużej wilgotności powietrza nie mamy problemów z zachowaniem się lamp.
Dat, uh, dat heeft geen nadelige gevolgen. Het is natuurlijk uh, ja, lastig als je elke keer uh, een lamp moet verwisselen.
Dla mnie ciągłe wymienianie lamp byłoby dużą niedogodnością.
Philips is uh, ook goed bezig om samen met uh, de kweker, dus met mij, te kijken naar een uh, goede kwalitatieve lamp.
Z Philipsem współpracuję na partnerskich warunkach. Razem szukamy lampy trwałej i o najwyższej jakości, która sprostałaby moim potrzebom.
Die, uh, die zeker dat termijn uh, gewoon uh, volhoudt.
Oczywiście oni ciągle rozwijają nowe techniki wykonania w obrębie lampy.
En daardoor zijn ze natuurlijk ook bezig om elke keer uh, nieuwe technieken in die, uh, bol te doen, zoals antennetjes en reflectoortjes.
Jednym z przykładów jest nowa zintegrowana antena, która okazała się działać doskonale.
Ga zo maar door. En dat gaat echt uh, buitengewoon goed. Ik zei, we begonnen met één lamp. Toen zag je ook een product, een bolletje.
Zastosowaliśmy najpierw jedną lampę SON T plus i naprawdę można było zobaczyć różnicę we wzroście.
En dan zag je gewoon na een, een aantal weken dat je dus echt een, een, een groeiverschil had van, uh, van het licht.
Tylko jedna testowa lampa i było widać, jak jedna roślina rośnie szybciej niż wszystkie pozostałe.
Dat is natuurlijk uh, onwijs gaaf.
Gdy liczy się niezawodność każdej pojedynczej lampy, nowa rodzina lamp SON z technologią P I A. Philips. Odkryjmy lepszy świat.